Dzień dobry Państwu. Chciałabym przedstawić Państwu drugi sposób generowania wykresów statystycznych. To jest za pomocą szablonów wizualizacji danych. Dostęp poprzez menu wykresy, szablony wizualizacji danych. Teraz tak, część wykresów, które tutaj są dostępne, można również wygenerować za pomocą kreatora wykresów, który omawialiśmy poprzednio. Natomiast są tutaj w tych szablonach wizualizacji danych też takie wykresy, których nie ma w kreatorze wykresów. Teraz tak, generalnie jak się pracuje w szablonach wizualizacji danych? Po lewej stronie mamy dostępne zmienne. I tutaj jest tak jakby podpowiedź możliwości, możliwych wykresów, które można narysować dla tych zmiennych o takich konkretnych poziomach pomiarów. Jeżeli na przykład chcielibyśmy połączyć zmienną na przykład bieżące wynagrodzenie oraz płeć pracownika i jeszcze do tego ze stażem pracy na przykład, to należałoby przy przytrzymanym kontrolu zaznaczać interesujące nas zmienne i wtedy po prawej stronie pojawiają się wykresy, które mają sens dla tych zmiennych, tej ilości zmiennych i dla tego typu poziomów pomiaru. Teraz tak, możemy od razu przejść do tworzenia wykresu, na przykład klikając tutaj, zaznaczając sobie ten wykres, na przykład ja bym chciała narysować taki wykres bąbelkowy, to jest taki szczególny typ wykresu punktowego. I później przechodzimy na zakładkę szczegółowe, ustalając sobie konkretnie, jakie zmienne za co mają odpowiadać. Można to zrobić też w ten sposób, że po prostu nawet mając zaznaczone jakąkolwiek zmienną, wejść od razu w szczegółowe i wybrać sobie z typu wizualizacji, z listy wykresów dostępnych to, co chcemy stworzyć. Teraz tak, przejrzę tutaj po kolei mniej więcej, co tutaj jest dostępne. Jest wykres bąbelkowy, którego w kreatorze wykresów nie ma. Histogramy mamy również w kreatorze wykresów. Są tutaj też kartogramy. Kartogramy to są takie wykresy, które wizualizuje się za pomocą map. Na przykład na mapie Polski pokazuje się gęstość zaludnienia kolorem, natężeniem koloru na przykład, pokazując, które na przykład, nie wiem, województwa są bardziej zaludnione, które mniej. Wykresy kołowe były też w kreatorze, liniowe też były w kreatorze. Macierzowy rozrzutu to jest taki tak jakby kilka wykresów rozrzutu ułożonych w takiej macierzy, czyli można jednocześnie dla na przykład 5 zmiennych wygenerować wykresy rozrzutu dla każdej pary. Mapa natężeń to jest też wykres, którego w kreatorze nie było.
No i mapy z nakładanymi liniami, punktami, wielokątami. Wykres powierzchniowy, no to odpowiednik trochę tam był, powiedzmy wykresy warstwowe, wykresy punktowe były, wykresy rozrzutu, skrzynkowe były, słupkowe były. I tutaj jeszcze dodatkowe wykresy jakieś powiązane też z kartogramami, z mapami. Wstęgowy i zgrupowany wykres skrzynkowy. No to generalnie większość tych wykresów mamy też w kreatorze wykresów, ale pokażę Państwu dwa przykłady. Właśnie wykres bąbelkowy to jest pierwszy przykład i mapę natężeń, jak czytać i jak generować. Więc wykres bąbelkowy to jest taki wykres, który jest tak naprawdę wykresem rozrzutu, czyli wykresem punktowym, gdzie można sobie nanieść na przykład dwie zmienne ilościowe na oś X i oś Y i sterować tak jakby wielkością i kolorem bąbelków, czyli tych punktów. Na przykład można sobie pokolorować te bąbelki względem kategorii jakiejś zmiennej grupującej. Można też rozmiary tych bąbelków uzależnić od wartości jakiejś zmiennej tutaj ilościowej najczęściej. Teraz spróbujemy sobie zrobić taki wykres bąbelkowy właśnie początkowego i bieżącego zatrudnienia, czyli tak na osi X zróbmy początkowe wynagrodzenie, na osi Y bieżące, czyli to jakbyśmy tak poprzestali na tym, co mamy, to byśmy mieli wykres taki rozrzutu, który już robiliśmy przy okazji kreatora wykresów. Będziemy sobie tutaj rozmiary tych bąbelków ustawiać w zależności od tego, jakie było wykształcenie w latach nauki. Zobaczcie Państwo, że tutaj można rozmiarami sterować różnego typu zmiennymi, zarówno takimi, które są ilościowe, jak i jakościowe. Powiedzmy, niech to będzie wykształcenie, czyli im wyższe wykształcenie, im więcej lat nauki, tym ten bąbelek powinien być większy. Dodatkowo jeszcze tutaj można opcjonalnie ustawić sobie jeszcze pewne parametry tych bąbelków, na przykład kolor w pierwszej kolejności, czy też kształt, przezroczystość, czy opis danych ustawić, zaetykietować bąbelki. My sobie ustawimy kolor za pomocą płci. Tutaj też zauważcie Państwo, że kolor można ustawiać za pomocą zmiennych ilościowych, co nie do końca może mieć sens, to znaczy może nie do końca być czytelne. Więc tak, mamy zależność początkowego wynagrodzenia od bieżącego i bąbelki będą sterowane rozmiary ich wykształceniem w latach nauki, a kolor będzie oznaczał nam płeć, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna. Tutaj jeszcze mamy zakładkę tytuły i opcje, które możemy sobie modyfikować, natomiast my tego robić nie będziemy. Tutaj jest jeszcze możliwość ustawiania paneli, czyli to jest powiedzmy odpowiednik tego, co mieliśmy w kreatorze wykresu. Możemy sobie tutaj zrobić dla jakiejś zmiennej jakościowej kilka na przykład wierszy, tak, takich wykresów. No i można też robić animację, to Państwu też być może pokażę, to znaczy modyfikować wygląd wykresu w zależności od wartości pewnej zmiennej. Ok, na razie poprzestańmy na tym, co tutaj jest, czyli zrobimy sobie wykres bąbelkowy. Zobaczymy, jak on wygląda. Przy tworzeniu, przynajmniej pierwszym uruchomieniu, często się czeka trochę na wykres, czy to kreatora, czy szablonów. No i mamy nasz wykres. Możemy sobie nawet go powiększyć, trochę rozciągnąć, może by był bardziej czytelny. Tak, ok. Więc zobaczmy, jak go czytać. Po pierwsze, to coś, co już zauważyliśmy, zależność tego bieżącego wynagrodzenia od początkowego ma trochę charakter liniowy, to tutaj widać, tak? Im wyższe początkowe wynagrodzenie, tym wyższe bieżące, oczywiście z pewnymi wyjątkami, ale to nigdy nie jest tak, że punkty ułożą się nam równo wzdłuż pewnej linii prostej. Teraz tak, na przykład patrzę na powiedzmy ten bąbelek. Widzę, że to jest mężczyzna, dlatego że to jest kolor zielony i w ogóle widzę tutaj przewagę chyba mężczyzn. Tak na pierwszy rzut oka. Przynajmniej jeśli chodzi o te wysokie zarobki, to na pewno tutaj mężczyźni przodują. Na przykład patrząc na ten bąbelek, to widzę, że to jest mężczyzna, który wcale nie ma jakiegoś tam bardzo wysokiego wykształcenia, bo jego powiedzmy około 16 lat nauki, a jednak wynagrodzenie i początkowe, i bieżące ma dosyć wysokie. No na przykład tutaj ta osoba ma dużo wyższy staż czy wykształcenie, tak? A zarabiała początkowo i bieżąco w tej chwili też zarabia mniej niż na przykład ta osoba. Natomiast no tutaj ten osobnik, który to jest mężczyzna, który zarabia najwięcej w tym zbiorze danych, to jest osoba, która to wykształcenie ma na jednym z wyższych poziomów, tak patrząc powiedzmy wizualnie na oko, to widzę około 20 lat nauki, tak? No a te największe, no tutaj myślę, że to jest odpowiednik 21 lat nauki, ten mężczyzna wcale ani początkowo, ani aktualnie nie zarabia jakoś najwięcej, tak? No ale to, co na przykład widzę na pierwszy rzut oka, czego nie widać było na wykresie, zwykłym wykresie rozrzutu, to na przykład jak kształtują się zarobki kobiet i mężczyzn. Widać, że Tutaj w tym przedziale początkowym, czyli niskie początkowe wynagrodzenie i też niskie bieżące wynagrodzenie, to przodują jednak kobiety, tak? Tutaj gdzieś się pojawiają kobiety, o tutaj ta, która zarabia chyba najwięcej z kobiet aktualnie, natomiast ta zarabiała początkowo najwięcej, tak? Tutaj ten mały bąbelek taki. No i teraz też widać, że chyba może ten wykres nie jest najbardziej czytelny, ale takich kobiet, które mają duże wykształcenie, dużo lat nauki w zasadzie nie ma, tak? Więcej tutaj lat nauki, większe bąbelki pojawiają się w przypadku tych zielonych kółeczek, czyli mężczyzn. Dobrze. Drugi wykres, który wygenerujemy sobie z szablonów wizualizacji danych, to będzie wykres, który to będzie mapa natężeń. Mapa natężeń to jest generalnie wykres, gdzie natężeniem koloru będziemy pokazywać, jak na przykład wygląda rozkład zmiennej jakiejś ciągłej i będziemy to pokazywać w ujęciu, w podziale na kategorie dwóch zmiennych. To znaczy potrzebujemy najczęściej jakiejś zmiennej jakościowej, najlepiej dwóch, w wierszach i w kolumnach. Weźmy sobie powiedzmy płeć, weźmy sobie grupę pracowniczą i to są te dwie zmienne jakościowe i będziemy natężenie koloru sterować bieżącym wynagrodzeniem. No i to jest właśnie wykres, o którym mówię, mapa natężeń. I w szczegółach tutaj można ustalić sobie, co będziemy tutaj generować. To znaczy tak, w wierszach będziemy mieć płeć pracownika, w kolumnach grupę pracowniczą. To nie ma znaczenia, można to odwrócić. Ważne, że w kolumnach i w wierszach musimy mieć zmienną jakościową, żeby to miało sens, taką, która ma kategorię, tak, żeby ta mapa natężeń nie była mocno rozdrobniona. Zresztą tutaj na liście nie można ustalić żadnej zmiennej jakościowej. Kolor to tutaj musi być zmienna ilościowa właśnie, w przeciwieństwie do kolumn i wierszy, czyli to jest zmienna, która nam będzie sterowała natężeniem koloru, to znaczy im wyższe będzie bieżące wynagrodzenie w danej kategorii, tym będzie ciemniejszy kolor, tak? Zobaczmy, jak wygląda wykres. To jest nasza mapa natężeń. Teraz już Państwo widzicie, dlaczego w wierszach i w kolumnach musi być zmienna jakościowa, no bo to muszą być kategorie. No i co ja tutaj z tego wykresu mogę wyczytać, że najwyższe średnie bieżące wynagrodzenie jest w grupie mężczyzn menedżerów, bo tutaj ten kolor jest najbardziej intensywny. Natomiast najniższe albo wcale, i my pamiętamy z poprzednich analiz, że kobiet ochroniarzy nie ma w ogóle, dlatego tutaj ten kolor jest taki blady. Natomiast z tych reprezentowanych grup, to najniżej przeciętnie zarabiają kobiety urzędnicy, tak? To jest ta mapa natężeń. Pokażę Państwu teraz, w jaki sposób tworzyć takie wykresy dynamiczne za pomocą szablonu wizualizacji danych, dynamicznie zmieniające zawartość swoją. Wejdziemy sobie na wykres kołowy liczebności. To jest taki prostszy wykres. W kategoriach wyznaczanych przez płeć, czyli będziemy mieli wycinki, które odpowiadają liczebnościom mężczyzn i liczebnościom kobiet. Tutaj jest w podsumowaniu tylko liczebność możliwa do ustawienia i będziemy sobie animować ten wykres w zależności od tego, jakie jest bieżące wynagrodzenie. Wykres w podstawowej wersji wygląda w ten sposób. Trzeba go kliknąć dwukrotnie, żeby animować. Pojawia się edytor wizualizacji. On troszeczkę jest inny niż ten edytor dla takich zwykłych wykresów. I klikamy tutaj, jest po lewej stronie taka strzałeczka, to jest tryb eksploracji. I mamy w tej chwili możliwość modyfikacji tego wykresu. Zobaczcie Państwo, tutaj jest pewien zakres od 0 do 20 tysięcy. To jest to właśnie to bieżące wynagrodzenie, które ustawiliśmy. I w tym zakresie od 0 do 20 tysięcy mężczyzn o wynagrodzeniu bieżącym w takim zakresie jest dużo, dużo mniej niż kobiet. Tak? Tak wynika z tego wykresu. Ja teraz puszczę najpierw na szybko odtwarzanie tego wykresu w animacji. On nie jest zbyt czytelny, ale zobaczcie Państwo, co się dzieje. Jeszcze może przeskoczę na początek. Jak będziemy to robić klatka po klatce, tak? Czyli przeskakujemy na kolejny przedział od 20 do 40 tysięcy i widzimy, że w tym momencie proporcje mężczyzn dużo się zwiększają w stosunku do poprzedniej sytuacji, czyli bieżące zarobki od 20 do 40 tysięcy nadal przodują tutaj kobiety. Jest więcej kobiet o takich bieżących zarobkach w tym zakresie niż mężczyzn, ale już nieznacznie. Przeskoczmy dalej. No, w zakresie od 40 tysięcy do 60 tysięcy widać, że tutaj już mężczyzn jest zdecydowana większość, kobiet jest no, mniej niż 1/4 nawet. No jak przeskoczę sobie dalej, to zobaczcie Państwo, już od 60 tysięcy żadnych kobiet nie ma, które zarabiają w takim przedziale bieżące wynagrodzenie, tak? Oczywiście ten zakres tutaj można sobie zmodyfikować, na przykład jakbym chciała zmieniać te wartości co 10 tysięcy, tak? No do 10 tysięcy nie zarabia nikt. Od 10 do 20, no to większość to są kobiety. Od 20 do 30 nadal kobiety, od 30 do 40 tutaj już jest większość mężczyzn, czyli taki przeskok powiedzmy jest w okolicach tych 30 tysięcy i tutaj już jest zdecydowanie mniej kobiet, natomiast o, tutaj jest na przykład więcej kobiet między 50 a 60 tysięcy, a tutaj już od 60 tysięcy, tak jak widzieliśmy wcześniej, kobiet nie ma wcale.
I analogicznie możemy sobie też stworzyć wykres bardziej skomplikowany, oczywiście taki, który będzie miał sens interpretacyjny. Na przykład wykres kołowy, już nie kołowy liczebności, tutaj z tej listy wybieramy tylko kołowy i wówczas trzeba koniecznie podać tutaj wartości określane wartościami zmiennej ilościowej. Czyli na przykład w kategoriach, czyli wycinki koła będą nam wyznaczane przez płeć i będą miały wartości odpowiadające sumie bieżącego wynagrodzenia. Teraz gdybyśmy tutaj chcieli rzeczywiście animację sobie ustalić, na przykład w zależności od wykształcenia w latach nauki, to co byśmy dostali? Dostalibyśmy taki dynamicznie generowany wykres, który ilustruje sumę bieżącego wynagrodzenia w podziale na płeć, w zależności od tego, jakie jest wykształcenie w latach nauki. Zobaczmy, jak taki wykres wygląda. Znowu go edytujemy dwukrotnie na niego klikając. Wchodzimy w tryb eksploracji i patrzymy. Teraz tak, wykształcenie w latach nauki od 8 do 21, tak? Ja sobie zmniejszę ten zakres, powiedzmy co 4 lata. Teraz tak, suma bieżącego wynagrodzenia dla osób, których wykształcenie wynosi od 8 do 12 lat, jest ewidentnie tutaj wyższa dla kobiet niż dla mężczyzn, tak? Jeżeli przeskoczę dalej, to nadal wyższa jest dla kobiet niż dla mężczyzn. Na przykład tutaj, jeżeli mam, zobaczcie Państwo, że trochę nam się zmodyfikował tutaj zakres, teraz jest już długość przedziału między 14 a 15 lat wykształcenia, długość lat wykształcenia. Wówczas suma bieżącego wynagrodzenia jest wyższa tutaj dla mężczyzn niż dla kobiet. W tym momencie troszeczkę te proporcje się zmieniają, kobiet jest więcej, ale nadal tutaj też mężczyzn jest zdecydowana większość, a tutaj na przykład jest suma bieżącego wynagrodzenia u kobiet jest dużo, dużo, dużo niższa w porównaniu do sumy bieżącego wynagrodzenia mężczyzn. Wśród osób, których wykształcenie, tak, stanowi od 17 do 18 lat nauki. I tak należałoby interpretować ten wykres. A oczywiście tutaj się dobiera takie zmienne, które mają sens, także musicie Państwo najpierw pomyśleć, co chcecie zrobić, co należy przedstawić, tak, a później dobrać typ wykresu do danego zagadnienia, do danego problemu. Dziękuję serdecznie za uwagę.